Żubry to jedne z najstarszych ssaków. Ich wygląd ulegał niewielkim zmianom od czasów, gdy w okresie panowania mamutów zamieszkiwały prawie całą Europę. Niestety rozwój cywilizacji spowodował spadek jego liczebności. Na przestrzeni wieków żubry stopniowo wymierały w różnych regionach naszego kontynentu, by ostatecznie w XIX wieku występować już tylko w Puszczy Białowieskiej i na Kaukazie. Mogłoby się wydawać, że rok 1803 odmieni los żubrów białowieskich. Właśnie wtedy car Aleksander I wydał dekret o ochronie tego gatunku, a także sprowadził do puszczy 150 strażników i 34 specjalistów, którzy zajęli się hodowlą i ochroną zwierząt. W efekcie w 1857 roku w puszczy żyła rekordowa ilość zwierząt – 1898 sztuk. Biorąc pod uwagę ten fakt, tym smutniejszy wydaje się ich dalszy los. Do gwałtownego spadku liczebności żubra w Puszczy Białowieskiej przyczyniły się działania I wojny światowej i nasilone kłusownictwo.
No i zobaczcie, tu mamy na pierwszym planie ten największy, to jest plisar, byk ośmioletni, który tu w tym naszym stadzie rządzi. Jak dobrze się przypatrzymy, zobaczcie, tu mamy byka, ma charakterystyczne rogi. Rogi są bardziej wyprostowane niż u krowy. Tu obok mamy krówkę, Porcję, najstarszą krowę w naszym stadzie. Zobaczcie, jak ma rogi zakręcone do środka. Widzicie? A plisar ma wyprostowane bardziej i rozłoga, czyli rozstaw rogów jest dużo większa u samca byka niż u krowy. Tu w środku mamy drugą krowę i też ma charakterystycznie zagięte rogi do środka. Jest to platanka. Obok z prawej mamy byka trzyletniego i z drugiej strony drugiego byczka trzyletniego.
I to są właśnie te żubry linii pszczyńskiej. Porcja jest z linii białowieskiej, ale ona jest jałowa i nie wycieliła się jeszcze u nas. Krówki, cielęta, które się rodzą, to się rodzi, są cielęta od platanki, od placki, czyli od czystej linii pszczyńskiej. Karmimy je często, bo 4 razy dziennie, ale tylko dlatego, żeby ich pokazać, żeby były blisko koryt i można je było oglądać. I jeszcze raz możemy sobie teraz prześledzić nasze stado. To jest Plisar, byk najstarszy, najmocniejszy w tuszy, czyli tu trzeba zawsze uważać przy korytach, bo gdzie co on wyprawia. Koryto przesuwa i może nieświadomie uszkodzić obsługę. Trzeba uważać, nie wkładać ręki do środka, ani nogi. Proszę. W tej chwili sypałem paszę żubr. To jest granulat specjalnie dla żubrów produkowany. Jest to karma pełnowartościowa i u nas żubry są karmione przez cały rok. W innych ośrodkach hodowli, tak jak w Żubrowisku w Jankowicach, są żubry dokarmiane, bo tam żubry żyją na powierzchni 740 hektarach i mają do dyspozycji taki duży obszar. U mnie praktycznie bytują, żyją na powierzchni 2 hektarów. Przy takim stadzie 6 dorosłych żubrów karmy czy paszy naturalnej jest praktycznie zero. Wszystko, co wyrośnie, trawa, czy gałęzie, czy liście, jest zżarte, bo jest duże zagęszczenie. I dlatego musimy karmić je przez cały rok. Dostają siano do woli, czyli mogą w każdej chwili pobierać pokarm i dodatkowo jeszcze karmimy karmą treściwą.
Dziko żyjące żubry w Puszczy Białowieskiej wyginęły w 1919 roku. Ostatni żubr żyjący na Kaukazie zginął niewiele później, w 1927 roku. Wszystko wskazywało na to, że jedyną szansą przywrócenia ich do życia było stado pszczyńskie. Te hodowane na Śląsku żubry były potomkami czterech osobników wywiezionych z Białowieży w 1865 roku.
Tu właśnie mamy wypisane imiona, numery rodowodowe oraz datę urodzenia wszystkich żubrów, które u nas w zagrodzie żyją. Na pierwszej pozycji mamy najstarszego żubra. Jest to krowa linii białowieskiej. Poznajemy po dwóch pierwszych literkach imienia Porcja. Jest to linia białowieska. Niżej Placka, urodzona w 2008 roku. Jest to krowa linii pszczyńskiej. Potem mamy Plisara, Platankę, urodzone Plisar w 2012, tak samo Platanka. I najmłodsze dwa żubry, jest to Platyn i Plener. Placka, która w tym roku u nas się wycieliła, którą widzieliśmy obok w zagrodzie. Ciele jeszcze nie ma nadanego numeru, bo dane do księgi rodowodowej zawsze wysyłam po zakończonym roku. Wtedy wszystkie ruchy żubrów, które zostały wywiezione, które się u nas urodziły, które padły, musimy to wszystko informować i do księgi rodowodowej podawać. I imiona nadajemy PO, czyli żubry linii białowieskiej i linii pszczyńskiej PL. Tak rozpoczynają się imiona. Linii pszczyńskiej jest bardzo mało już w księdze, bo ich naliczyłem ostatnio może około 40 osobników. To na ilość żubrów żyjących w Polsce około 2000, no to jest mała liczba. Praktycznie ta linia pszczyńska, ona kiedyś zaginie, ale dopóki jeszcze można, to jest to uhonorowane w tej księdze rodowodowej, ta linia pszczyńska, że te imiona są nadawane tylko linii pszczyńskiej.
Szczególne znaczenie dla populacji miały dwa osobniki, Planta i Plebejer. Są one nie tylko założycielami linii pszczyńskiej, ale przede wszystkim jednymi z 12 założycieli całego stada światowego.
Tragiczną i niebezpieczną sytuację, w jakiej znalazły się żubry na świecie, podkreśla stan populacji po I wojnie światowej. W hodowli pszczyńskiej pozostały bowiem tylko trzy osobniki. Jedna samica Planta, urodzona około 1904 roku, i dwa samce. Plebejer, młodszy od Planty, bo urodzony około 1917 roku, oraz Platon, który został okaleczony w czasie powstań śląskich i niestety nie nadawał się do rozpłodu. Czy to możliwe, aby jeden żubr i jedna żubrzyca mogli uchronić swój gatunek od zagłady? Jak widać tak, ponieważ to właśnie dzięki potomstwu Planty i Plebejera nastąpiło odrodzenie hodowli żubra w Polsce i na świecie. Według danych Księgi Rodowej Żubrów 31 grudnia 2015 roku na świecie żyły 6083 osobniki.
Ale tak naprawdę o ochronie żubra możemy mówić w zasadzie w okresie tuż po II wojnie światowej. W 1915 roku liczba żubrów w Puszczy Białowieskiej kształtowała się w granicach 700-800 sztuk. Początek I wojny światowej, wkroczenie na teren Puszczy Białowieskiej wojsk niemieckich skutkował wybiciem stada i zredukowaniem go do poziomu stu kilkudziesięciu okazów. Oczywiście opinia publiczna światowa dostrzegała to, zauważyła, tylko dzięki interwencji z wielu stron świata uniknięto całkowitego wybicia w tym czasie żubrów. Ale tak naprawdę w tym momencie ruszyła lawina. Żubry zaczęły ginąć i w 1919 roku mieliśmy do czynienia prawdopodobnie z 9 żyjącymi wolnościowo w Puszczy Białowieskiej okazami. W kwietniu, 18 kwietnia 1919 roku okazało się, że ostatni żubr w Puszczy Białowieskiej został znaleziony martwy. W Puszczy Białowieskiej nie było już żubrów. I to stało się podstawą do stworzenia dwóch niezależnych idei. Obydwie oparte o doświadczenia ochrony bizona amerykańskiego. Jedną z nich zaprezentował Jan Stolzmann na Kongresie Ochrony Przyrody w Paryżu w 1923 roku. Druga była autorstwa dyrektora Muzeum Berlińskiego, Ogrodu Zoologicznego w Berlinie, Primela. Generalnie twórcom tych idei chodziło o ochronę, restytucję tego gatunku. W tym czasie, w 1919 roku, mieliśmy do dyspozycji tak naprawdę po przeprowadzonej weryfikacji około 60 osobników, z czego tylko 30 parę były to osobniki, które żyły na wolności. I prawdopodobnie większość z nich to tak naprawdę miało olbrzymią domieszkę podgatunku kaukaskiego, ponieważ Podgatunek kaukaski zginął dopiero w 20, ostatni osobnik tego gatunku zginął w 27 roku. Więc tak naprawdę niezwykłe wręcz znaczenie dla restytucji tego gatunku mogły mieć osobniki hodowane. Osobniki hodowane zagrodowo czy osobniki hodowane w ogrodach zoologicznych. Współcześnie ogrody zoologiczne mają olbrzymie znaczenie tak naprawdę w zachowaniu puli genowej gatunków ginących w skali globalnej. W tamtych czasach był to w pewnym sensie przypadek, ale szczęśliwy akurat w przypadku tego gatunku.
Ze względu na ich znaczenie dla całego gatunku, oba osobniki po śmierci zostały spreparowane w pracowni preparatorskiej Franciszka Kalkusa z Muzeum Przyrodniczego imienia Dzieduszyckich we Lwowie, jednej z najsłynniejszych w okresie powojennym. Jej dziełem były m.in. zachowane do dzisiaj w Krakowie i we Lwowie unikatowe preparaty nosorożca włochatego i mamuta z okresu późnego plejstocenu znalezione w Staruni. Dwa żubry przez wiele lat były eksponowane na wystawie stałej w Muzeum Górnośląskim w Bytomiu, jednak w pewnym momencie nie mogły już być dłużej udostępniane dla zwiedzających. Liczne uszkodzenia jeszcze z czasów wojny i te powstałe w latach późniejszych zmusiły muzealników do zabezpieczenia ich w magazynach. Te najsłynniejsze zwierzęta w dziejach polskiej przyrody i polskiego muzealnictwa zasłużyły po latach na odpoczynek i renowację. Żmudny i po raz pierwszy w Polsce przeprowadzony na taką skalę proces konserwacji, a fragmentami nawet reparacji, został przeprowadzony przez Pracownię Konserwacji Zwierząt Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Setki większych i mniejszych uszkodzeń zostały usunięte i naprawione tak, aby żubry nic nie straciły ze swojej naukowej i historycznej wartości. Co ciekawe, spreparowany okaz Planty rzeczywiście był i jest przechowywany w zbiorach zoologicznych Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu. Potwierdziły to badania genetyczne, a rozpoznajemy ją po charakterystycznym, wygiętym w dół lewym rogu. Renowacji zostały więc poddane w pierwszej kolejności Planta i Platen, które w roku 2011 zostały umieszczone na stałej wystawie przyrodniczej Przyroda Górnego Śląska. Następnie do eksponowanej pary dołączyła Plamka oraz Plat.
Wracając do Planty i Plebejera, bo tak naprawdę to jest królewska para, która dała początek restytucji żubrów białowieskich, żubrów nizinnych. Historia ich jest niezwykła, a historię tą tak naprawdę dopiero zgłębiliśmy bardzo niedawno dzięki pomocy doktora Jurka Paruzela z Centrum Dziedzictwa Przyrody Górnego Śląska, którego tak naprawdę konikiem i hobby są żubry. Udało nam się zgłębić niezwykłą wręcz historię naszych żubrów bytomskich i tak naprawdę kompletnie Przebudować wyobrażenie o tym, co my mamy. Cały czas sądziliśmy, że w naszych zbiorach jest Planta i Plebejer. Oczywiście Planta jest, ponieważ jest bardzo charakterystyczna. Ten opuszczony w dół róg jest po prostu jej zdjęciem paszportowym. Ale drugi byk, piękny byk, który u nas w zbiorach się znajduje, okazał się, to jest Plebejer. Co się okazało? Na zdjęciach, zachowanych zdjęciach, w sumie licznych bardzo zdjęciach żubrów pszczyńskich, obserwujemy, szczególnie dwa są dla nas bardzo istotne i cenne. Planta ze swoim synem, młodym byczkiem Platenem, bo jak się okazało właśnie ten drugi nasz eksponat to jest Platen. Platen, który jest karmiony przez Plantę. Na drugim zdjęciu, bardzo ważnym dla nas, a szczególnie dla Puszczy Białowieskiej, jest królewska rodzina. Plebejer, Planta, Platen i Plaket. Platen jest na tym zdjęciu najmłodszym osobnikiem i on jest ojcem, a matką jest Plaket, najbardziej płodnego byka, który tak naprawdę, dzięki któremu tak naprawdę stado białowieskie mogło zostać odrodzone. Plisz.
Okazy muzealne żubrów pszczyńskich mają kapitalne znaczenie jako wzorzec genetyczny żubrów tej linii i całego stada światowego żubrów nizinnych. Pod względem muzeologicznym okazy te są unikalnym dobrem kultury europejskiej, dokumentujący historię restytucji i uratowania żubra przed zagładą, wymagającym szczególnej troski. Stanowią one również bezcenny rezerwuar informacji naukowej, która z każdym rokiem i rozwojem metod badawczych sięga nowych horyzontów. W muzealnictwie, co wyróżnia Muzeum Górnośląskie w Bytomiu spośród innych instytucji o podobnym charakterze, gromadzone eksponaty nie tylko badane są i opracowywane naukowo w czasie teraźniejszym, ale również zabezpieczane do badań współcześnie nam nieznanych, które mogą zostać przeprowadzone za 10, 50 czy 100 lat. W 2016 roku powstał przy Dziale Przyrody Muzeum Górnośląskiego w Bytomiu Bank DNA. Coś, o czym z całą pewnością nawet nie marzyli bytomscy muzealnicy z drugiej połowy XX wieku.
Wiele można by było mnożyć przykładów, ale Planta jest takim chyba najlepszym. Co się okazało, że nie tylko można ją oglądać, ale okazało się, że tak naprawdę od początku XXI wieku rozpoczęto próby pobrania materiałów genetycznych, żeby stwierdzić, jaki procent genotypów współczesnych żubrów to jest właśnie Planta. Jak można porównać ten, nazwijmy to w cudzysłowie, archaiczny DNA Protoplastów restytuowanego stada żubrów światowego. To jest również informacja o tym, z jakimi niebezpieczeństwami chowu wsobnego możemy mieć do czynienia w przyszłości. Wiele lat trwało, zanim udało się te badania do końca przeprowadzić. Przyjechał do nas pan profesor Szymura ze swoją doktorantką Karoliną Więcek i po raz pierwszy, mimo że kilka prób wcześniejszych było, po raz pierwszy udało się pobrać takie próbki, które dało się tak naprawdę odczytać. Dzięki zaawansowaniu metod molekularnych DNA planty przestał być tajemnicą i można było się odnieść tak naprawdę do tego, co współcześnie wiemy o DNA współczesnych żubrów. Jak ważne to odkrycie niech świadczy fakt, że zostało opublikowane we współautorstwie 22 autorów od Stanów Zjednoczonych po Niemcy, Polskę i zostało opublikowane w jednym z najbardziej prestiżowych czasopism Molecular Biology and Evolution.